W naszej aplikacji Majki robi zoom na ciasto, a ja powiem, nie ma ciasta, są wyzwania specjalne.
A?
No, dawaj.
Aktualnie w naszy...
Ej, to mam pytanie, bo pamiętacie pandemię i tak dalej? To czego wam najbardziej brakowało w tym czasie? Znajomych, dobra. To teraz wyobraźcie sobie, że jest taka aplikacja, nazywa się GoMeetify, gdzie możecie się spotykać ze znajomymi, robić różnego rodzaju wyzwania, spotykać się, robić różne fajne akcje. I te punkty sobie zbieracie za te wyzwania i potem punkty wymieniamy na nagrody.
No to na pewno lepsze niż gry razem.
Jak twoim zdaniem obecnie zachęcić młodzież do aktywności?
No uważam, że jednak te wszystkie portale społecznościowe mocno przejęły życie młodzieży, więc właśnie organizowanie różnych wydarzeń, które są w stanie gdzieś tam e, ich uaktywnić wszystkich i zrzeszyć, myślę, że jak najbardziej będzie w porządku. Tym bardziej trzeba celować w te tematy, które rzeczywiście ich interesują.
Aktualnie w aplikacji GoMeetify może nie ma ciasta, ale za to są wyzwania specjalne od gminy Ziębice, dlatego koniecznie sprawdźcie. Teraz Ziębice udostępniają wam, wam pięć wyzwań. Macie sporo tutaj obiektów, z których możecie korzystać, zwiedzać, dlatego koniecznie sprawdźcie aplikację i róbcie te wyzwania, sprawdzajcie się.